Jest to pierwszy mini turniej tenisa zimnego zorganizowany przez Koło Pomocy Dzieciom Specjalnej Troski w Legionowie przy Towarzystwie Przyjaciół Dzieci. Jest pierwszy, ja myślę, że nie ostatni. Bierze szesnaście osób, które chodzą, które mają treningi co sobota. Dzięki, dzięki Urzędowi Miasta dostajemy dotacje i z tej dotacji dzieciaki właśnie czerpią takie korzyści, jak widać na załączonym obrazku. No grają, rozwijają się, są razem ze swoimi kolegami, no trochę się ruszają też. Regularne są od września do końca czerwca. W każdą sobotę, no chyba że święto wypadnie, to wtedy nie, ale tak to w każdą sobotę mamy treningi są. Pierwsza grupa jest na godzinę dziesiątą, druga grupa na jedenastą. I to trwa godzinę. Taki trening trwa godzinę. No są przeszczęśliwi, zadowoleni, wiedzą, że muszą wodę wziąć ze sobą, bo to trzeba nawilżyć się, prawda? Muszą wziąć obuwie na zmianę, no i czekają na te, na te soboty. Na początku oni nie wiedzieli w ogóle, co z tą rakietką <laughs> zrobić jest, że, że nie, nie, teraz znają kroki, wiedzą, co to jest backhand, forehand. Ja co prawda nie wiem, co to znaczy, ale oni wszystko wiedzą, oni wiedzą, jak trzeba piłkę narzucić, jak trzeba podbiec do, do siatki, jak trzeba się oddalić. Naprawdę takie te tajniki już takie tenisa ziemnego już pojmują. Pandemia wydała się bardzo we znaki dzieciakom, ale są tacy bardziej, tacy, znaczy są, no nie wiem, no oni się też starzeją, prawda? Ale mi się zdaje, że kondycja jest.
No jestem y, pod dużym wrażeniem ich zaangażowania, ich postępów, ich chęci do pracy nad tą dyscypliną. I w wielu przypadkach wychodzi to naprawdę bardzo dobrze. Możemy zaprezentować prawie że tenis kompletny, i forehand, i backhand, i gra, i utrzymanie piłki. Także jest to doskonała forma dla tych osób, żeby mogli spędzić w sposób taki rekreacyjny czas w tej dyscyplinie, jaką jest tenis. To jest doskonała forma ruchu, doskonała forma koncentracji, doskonała forma spędzenia czasu. Mają też możliwość pracy nad sobą, a więc dużo takiej jest możliwości ruchowej. I bieg, i szybkość, i koncentracja, i zagranie piłki, która się i wolniej, i szybciej przemieszcza, i uderzenie piłk, piłki rakietą, co nie jest takie proste na początku dla pełnosprawnych, a tu jest naprawdę, jestem pod dużym wrażeniem tej grupy, która uprawia tą dyscyplinę. Grają już między sobą, będzie można, na koniec mamy tutaj taki sprawdzian, który pokaże Państwu, że ten czas spędzony na korcie z rakietą nie jest czasem takim pustym, że potrafią grać, potrafią utrzymać piłkę. To jest w tej chwili też tutaj trener prowadzi odbija, odbicia piłki forehand, backhand, utrzymanie piłki przez siatkę.
Naprawdę już ta grupa, tą grupą możemy się pochwalić, po, po, nawet pokazać na forum ogólnopolskim.